Tym razem numerem 1 okazały się przynęty zwierzęce, czerwone i białe robaki. Być może miało na to wpływ zmiana temperatury wody. To był ostatni z czterech wykonanych przeze mnie testów i w ciągu całego dnia woda na płyciźnie, gdzieś na głębokości 80 cm, zdążyła się już nagrzać, więc być może to miało wpływ na zachowanie ryb.